Ile to wyciąga?
Ty, no jak przy dobrych wiatrach to nawet jest do 130 pójdzie, nie?
130 taki żuk chodzi, ale laczki.
To, ale plus dobra z górka jest.
Jakie cechy charakteru powinien posiadać panie facet? Cechy charakteru idealnego faceta.
Jaja sobie robisz? Nie ma takich mężczyzn.
No a tu idealny facet, jakie cechy powinien posiadać?
Jakie cechy?
Facet, co musi posiadać?
Taki strój jak ty.
Zabawny, wyrozumiały, nieprzewidywalny,
szczery, troskliwy. Zwariowany, szalony i przede wszystkim, żeby kochał.
Kochany, romantyczny, czuły, dbający o kobietę.
No to coś musi mieć. Czasem przyciąga właśnie taki miły, a czasem właśnie taki typ bad boy.
Lubisz takiego kochającego, a czasami jak lubi dać klapsa.
Tak. Dowcipny bardzo musi.
Dowcipny, dobra.
Tak. Romantyczny.
Romantyczny.
Dlatego wolę zakręconą Olę. Ola ma fajny, ponętny biust. Choćbym się starał, to już nie mogę oderwać się od jej namiętnych ust.
Jakie cechy ma idealna kobieta?
Wierna, ruda.
Uczciwa musi być, grzeczna. Dobrze gotować, proszę pana, dobrze gotować.
Koledzy chcą coś dodać?
No, raczej tu już nic nie dodamy, no bo wszystko powiedział.
O kurde. No mądra niech będzie, nie?
Idealny facet, jakie cechy musi posiadać?
Musi wyglądać tak jak on.
Musi mieć dużego ptaka.
Grubość i długość na pewno.
Serce podpowiada zawsze kobiecie.
Cechy idealnej dziewczyny?
No jak to? Musi być ładna, musi mieć ładny biust, tyłek, Cycki.
Nie.
No, cycki to jest pierwsze.
A my nic nie powiedzieliśmy o wyglądzie, tylko o charakterze.
A wygląd się liczy, czy najważniejszy jest charakter?
Znaczy to wiadomo, wygląd się liczy, ale na początku jest charakter, bo nawet jak jakiś brzydki koleś podbija i ma fajną gadkę, no No tak, i wtedy wygląd w ogóle się nie liczy.
to można z nim pogadać.
A co ma być, to będzie. Zawsze i wszędzie. Może nie jest jak w niebie. Idę przed siebie, bo życie jest piękne.
Idealna kobieta, ketchup.
To idealna kobieta.
nie, może Tak. Cechy charakteru właśnie.
Ciepła, miła, dobra, sympatyczna, przyjemna, piękna, najpiękna, czyli tak jak moja żona.
A ma na imię? A na imię?
Moja żona Emilka. Emilka, najpiękniejszy człowiek.
Inteligentna, czuła, sympatyczna, nienudząca faceta przede wszystkim.
No to najważniejsze.
No, bo jak kobieta nudzi, to jest masakra. To co więcej, no, to niech nie wnerwia za bardzo. Tak jak moja Anka. <laughs> Sylwek.
No.
Sylwek, masz teraz wysoką poprzeczkę, bo powiedzieli tyle.
Była ciepła, miła, dobra, inteligentna, teraz ty.
Dobrze, dobra.
Łatwa, szybka.
Taka zmienna, nie?
To tak, powiem tak. Dla mnie najważniejszy charakter, uczciwa.
Żeby nie zdradzała.